Halo, halo, siemanko, witam was widzowie na moim kanale. Dzisiaj będę grał w Minecrafta. Przepraszam was, że tak długo mnie nie było, że nie nagrywałem, ale musiałem się zająć domkiem w Minecrafcie, który budowałem na survivalu, ale musiałem też tam trochę wziąć y, z rzeczy z ten, y, jakby to powiedzieć, y, z ten z kreatywu. Mam nadzieję, że nie będziecie źli, ale tylko brałem kilka budulca, więc jak coś. I jakbyście się dziwili, czemu to jest na kreatywnym, bo to budowałem na kreatywnym, czy na kreatywnym, nie na kreatywnym na survivalu, ale tam kilka rzeczy na ten, na kreatywie budowałem jak coś. Więc no, poczekajcie chwilkę, bo tutaj moja siostra grała. Muszę tylko podlecieć tutaj. Nagrywanie jest. Czekajcie. Jest, jest, jest. Dobra. To jest mój domek i dzisiaj będę wam tylko pokazywał, więc to nie będzie taki aż długi odcinek. Tutaj to nie wiem czemu to mam, ale to mogę sobie wywalić, bo moja siostra gra tutaj. Co tam coś też budowała. Nie wiem co dokładnie dobudowała, ale zobaczę. Dobra. Tutaj chyba tak. Tutaj to ona dobudowała. Tutaj nic tutaj nie było. Tutaj jest. Tutaj wejście. Dywan postawiła. No dobra. Mm. Dzisiaj będę wam pokazywał tylko ten. Tutaj mam chyba... O, tutaj jest tego odcinka rzeczy. Są. Pewnie myślicie, skąd mam ten? Skąd mam, jak to się nazywa? Kuszę. A więc tak, zrobiłem sobie. Tutaj mam, ona mi dobudowała. Yy, tam znalazła owce i tak srutututu. Jeszcze tutaj ten mamy ten. Yy, strych. Tutaj mamy potrzebne rzeczy. Tutaj nic nie ma. I tutaj mamy też ten, jak to się nazywa? Yy, biblioteczki. Teraz tutaj trzeba zejść. <laughs> A jak? Dobrze, poczekajcie chwilkę. Dobrze, dobrze. I teraz tutaj mamy kuchnię. Tutaj mamy piece, tutaj mamy węgiel. Pan węgiel. Jedzenia nie brałem na survivalu, bo nie miałem czasu. Tutaj mamy ten. Taki mały domek. I jeszcze mamy wejście tutaj wyżej. I proszę bardzo. I to nie jest, to nie było budowane na kreatywie. Uwierzcie mi, budowałem tutaj, mi rozwaliła Julka, dobra. Tutaj budowałem to wszystko na survivalu, uwierzcie mi, serio. Mam to wszystko na survivalu.
Więc no. Jakbyście zostawili suba i łapkę w górę, bym był bardzo wdzięczny. I proszę, docencie tą moją pracę, bo serio męczyłem się nad tym. Z cztery chyba albo pięć dni, nie pamiętam. No, więc dziękuję wam bardzo. I dziękuję wam bardzo za te osiem subów. Tutaj mamy tak wejście, tak, tak, tak. Tutaj zejście na dół. Cyk, cyk, pyk, pyk, szakalaka, bum. Dobra, patrzcie, tutaj sobie schodzimy. Cyk. Tutaj takie mamy zejście po lianach. Tutaj cyk, cyk. I jesteśmy. I tak samo tutaj mamy wejście. Te liany tutaj już były. No właśnie. O tych owcach mówię. Tutaj. Tutaj tak. Wchodzimy. Cyk, wchodzimy. Zamykamy trapdory. I gotowe. No. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. O, tutaj mi coś postawiła, nie wiem po co. Eee, czekajcie, muszę to rozwalić. O, proszę. I dziękuję wam bardzo za oglądanie. I życzę wam mi- miłego dnia. Pewnie kolejny odcinek będzie wstawiony za dzień. Za dzień, za, za no jutro, jutro. O Boże święty, <laughs> mój kolega ogląda YouTube. <laughs> Ale cringe tadził. Dobrze, dziękuję wam bardzo za oglądanie i życzę miłego dnia. I przypominam, zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pa, pa!